Siemano moi widzowie. Sprawa jest bardzo poważna, a to dotyczy montażu paneli w pionie czy w poziomie. No i sytuacja jest następująca. Ja mam swoje panele ułożone tutaj, że tak powiem, w poziomie. Nie są w pionie, bo tak wychodziło mi po prostu z szerokości tutaj tej heatpipe'ów i szerokość tych paneli jest taka sama, żeby to estetycznie wyglądało ładnie, no to położyłem je tak jakby na leżąco. Tak jak tutaj widać. I co się dzisiaj okazało? Nie nagrałem tego, to był mój błąd. I to są te half-cuty. One mają za zadanie, jak będzie załóżmy tutaj zacienione, no to ta część będzie sobie pracowała i będzie dawała prąd. Ale obecnie dzisiaj, jak świeci tutaj takie słoneczko, całą noc padał śnieg, napadało tego śniegu i tutaj na tym rancie, to jest najgorsze dziadostwo w tych panelach, jakie może być, to jest właśnie ten rant. I na tym rancie, tak jak widać, trzyma się ten śnieg i on nie spływa. Śniegiem było to zawalone tutaj na te dwie sekcje. Wzdłuż tutaj po całości i tam u góry oczywiście na tym rancie zasranym też ten śnieg zalegał. Produkcja z fotowoltaiki wtedy była 264 W, jak przyszedłem to zgarnąć. Teraz jak to zgarnąłem, jest prawie 2 kW. Idę zaraz tam na tył. Nawet lepiej, bo już jest 2,2. Zanim wziąłem telefon, to było 1,8 i tak to sobie rosło. No i co, szukałem informacji w internecie, czy można je montować w poziomie, czy można je montować w pionie, jak to jest zalecane. No i tutaj jest odpowiedź. Jeżeli one byłyby w pionie, to miałbym zaśnieżoną tylko tą część, a ta tutaj by pracowała na 100% i podejrzewam, że zamiast 260 W byłoby pewnie z 1 kW albo więcej. I teraz trzeba będzie to przełożyć, bo ten śnieg właśnie tutaj jest problemem. Nie chodzi o zacienienie jakieś tam przez liście i tym podobne rzeczy, bo to brałem pod uwagę tutaj ten świerk, który rośnie i on mi to zacienia. Tak samo jak jest zachód, to tutaj też mi zacienia o to dziadostwo. To jest śliwka taka, ta mirabelka. Ona będzie do ścięcia, bo ona coraz większa. No a tutaj jeszcze ten świerk też coś mi zacienia, ale to on zacieniał tutaj, o tak, mniej więcej. Tak samo ten świerk rano zacienia tutaj tą stronę, jak jest to obrócone. I to zastanawiam się właśnie nad tym problemem tego zacieniania, a się okazuje, że to trzeba ustawić w pionie. To nie może tak być. Śnieg zalega na jednej stronie i na drugiej i wtedy to w ogóle nie pracuje. Gdyby było odwrotnie, tak jak mówią, to by śnieg leżał na tej części, a ta by pracowała. Po to są te half-cuty, żeby to właśnie dzielić na te zacienienie. I to dotyczy pewnie śniegu. Takie moje dzisiejsze spostrzeżenie. Nie nagrałem filmu Żadnego zdjęcia nie zrobiłem, bo telefonu nie miałem. Jak przyszedłem to odśnieżać. Odśnieżyłem i dopiero załapałem, że to jest właśnie taka sytuacja. Także jak ktoś się zastanawia, jak to montować, jak będzie lepiej, to na pewno jeśli chodzi o śnieg, to to musi być w pionie. Nie ma opcji. Także fajnie to zauważyłem dzisiaj. Nie było śniegu. To było uruchomione w połowie kwietnia. Raz śnieg popadał, to zgarnąłem, nie było tych takich żadnych spostrzeżeń. Dzisiaj dopiero coś takiego zobaczyłem, jak nawaliło tego fajnego, białego gówna, że tak powiem. Dobra, to by było na tyle. Tak samo tutaj. Też te dwa panele były zaśnieżone tutaj do połowy. Zsunęło się. I tutaj na tym rancie to się wszystko trzymało. Ten dolny panel nie rozpuścił się, nic się nie zsunęło. Dobra, nara.